Przeworsk to niewielkie miasto w województwie podkarpackim, lokowane w 1394 roku jako prywatne miasto szlacheckie w miejscu dawnego grodu ruskiego. Przez lata odgrywało rolę ważnego centrum życia gospodarczego, skupionego przede wszystkim wokół rzemiosła, szczególnie tkactwa oraz wymiany handlowej. Na przestrzeni wieków i lat Przeworsk na przemian przeżywał swoje wzloty i upadki. Na przełomie XIX i XX wieku, gdy tylko rozpoczął się dobry czas dla miasta, skutecznie zahamowała go pierwsza wojna światowa. Tuż po niej nastały najpomyślniejsze lata dla miasta, które wykorzystano na szereg inwestycji. I gdy wydawało się, że tak już pozostanie, nastała data, która w historii miasta zapisała swój tragiczny przebieg. W nocy z 25 na 26 kwietnia w 1930 roku w mieście wybuchł pożar. Pierwsze płomienie zauważył posterunkowy Franciszek Piasek i to on zaalarmował straż pożarną. Przybyłe służby, a więc miejscowa straż pożarna oraz straż przeworskiej cukrowni, szybko zorientowały się, że nie są w stanie same poradzić sobie z rozprzestrzeniającym się błyskawicznie ogniem. Dopiero wsparcie otrzymane tuż nad ranem od jednostek z Łańcuta, Jarosławia, Przemyśla i Rzeszowa pozwoliło udaremnić niszczący żywioł. Do ratowania ludzi i mienia zaangażowano także kompanię wojska. Początkowo błędnie wskazywano, iż przyczyną pożaru były świece zapalone podczas nabożeństwa w synagodze przeworskiej, natomiast zaprószenie ognia miało miejsce na posesji sąsiadującej z żydowską świątynią. Pożar był ogromnym ciosem dla miasta, które dopiero co zaczęło się podnosić, dotknięte światowym kryzysem gospodarczym. Spłonęło w nim doszczętnie 38 budynków mieszkalnych ulokowanych w północnej pierzei rynku, stanowiących dzielnicę żydowską. Największe szkody pożar poczynił w zgromadzonych towarach. Poszkodowanych zostało ponad 300 osób. Byli to przede wszystkim Żydzi, część z nich po tym tragicznym w skutkach wydarzeniu zdecydowała się na opuszczenie miasta. Najbardziej poszkodowani otrzymali pomoc finansową. Wydarzenie to pokazało, że miastu brakuje odpowiedniego zabezpieczenia przeciwpożarowego.
Brakowało przede wszystkim sprzętu oraz wody do gaszenia pożaru. Aby uniknąć podobnej sytuacji, Rada Miejska już w marcu następnego roku podjęła uchwałę o budowie wieży wodnej z rurociągami i hydrantami. O wydarzeniu tym przez kilka kolejnych dni pisały największe światowe tytuły prasowe. Pożar ten otrzymał miano katastrofalnego i wielkiego. Był największym kataklizmem, jaki dotknął miasto w okresie międzywojennym.